Piątego maja wznowiła posiedzenie Komisja Rewizyjna przy Radzie Gminy w Miliczu, wcześniej zawieszone przez jej przewodniczącego Stefana Hołobyna, ze względu na nieobecność burmistrza gminy Milicz lub urzędników, którzy udzieliliby komisji odpowiedzi na pytania w związku z kontrolowaniem wydatków poniesionych na obsługę prasową Urzędu Miejskiego przez gazetę Panorama Milicka, od maja do grudnia dwa tysiące dziesiątego roku. Przypomnijmy, że w ubiegłym roku burmistrz ogłosił przetarg na obsługę prasową, wygrany przez gazetę lokalną, Głos Milicza, po czym niedługo potem wypowiedział podpisaną z nią umowę, ponieważ Głos Milicza nie zgodził się na wydrukowanie w jednym z numerów tekstu, mającego ewidentny charakter wyborczy. Burmistrz zlecił, już w drodze bezprzetargowej, obsługę prasową drugiej gazecie, Panoramie Milickiej, która kontrowersyjny tekst bez zwłoki wydrukowała. Tym razem na posiedzenie komisji stawił się burmistrz Paweł Wybierała, który jednak od samego początku zakwestionował sposób pracy komisji, który jego zdaniem jest niezgodny z prawem. Burmistrz dowodził bowiem, że komisja nie może w całości prowadzić kontroli, powinna natomiast wyłonić spośród siebie zespół kontrolujący. Członkowie komisji rewizyjnej, w tym również przedstawiciele ugrupowania, z którego kandydował w niedawnych wyborach samorządowych Paweł Wybierała, nie zgodzili się z tym i uznali to za pretekst do odmówienia współpracy z komisją i uniknięcia niewygodnych pytań. Najgwałtowniej protestował przeciwko stanowisku burmistrza Wybierały przewodniczący Hołobyn.
Na co się pan powołuje. Bo ja panu dam przykład. Jest, była ostatnio, rozmawiamy sobie, była ostatnio skarga, wpłynęła skarga na burmistrza. Proszę mi przeczytać w statucie, w jaki sposób to my mamy powołać zespół kontrolny, żeby tą skargę rozpatrzył. Skargę się rozpatruje w oparciu o K P A. Pan powinien wiedzieć. O K P A. Jest termin przeprowadzenia kontroli, jest czas. Myśmy do pana w porządku obrad napisali, że będzie rozpatrywana skarga. Już pomijając to, ten plan pracy, bo plan pracy nie był, nie, nie ujmował z tej konkretnej skargi, bo my nie wiemy, jakie skargi w ciągu roku mogą wpływać. Ale była skarga, była strona tamta i w jaki sposób, i pan się w ogóle do tego nie odniósł, nie przysłał pan pracownika, nie, nie, nie ustosunkował się, ponoć jeszcze jakieś dokumenty były wydawane po tym terminie. Myśmy tą skargę otrzymali z R I O. Ja panu dałem jeden przykład, teraz drugi przykład. Czy pan, w jaki sposób my mamy dokonać ustawowej oceny z wykonania budżetu, z realizacji budżetu za ubiegły rok i opracować wniosek absolutoryjny, co jest wymagane ustawowo, nie w y, statucie.
Bo komisja rewizyjna musi być powołana, bo ją ustawa zobowiązuje do tego, żeby była i kontrolowała pracę i wydawała te y, między innymi opinie absolutoryjne. Natomiast inne komisje nie muszą być przez Radę w ogóle powołane. I jak pan sobie wyobraża, i my mamy na przykład oceniać te dane, które pan nam przedłożył w sprawozdaniu, przecież tam są różne cykly i oświaty to dotyczy, i sportu, i inwestycji, wszystkiego. Jeżeli będziemy mieli wątpliwości jakieś, to my mamy powoływać zespół kontrolny? Ja to tylko praktycznie pana pytam. I teraz ja pana jeszcze zapytam, czy pan kiedykolwiek przez kogoś był kontrolowany? Inaczej, jak pan rozumie, rozumie kontrolę? Bo ja byłem i przez N I K byłem kontrolowany, i przez Izby Obrachunkowe, i Inspekcję Pracy, i ja też kontrolowałem. Ale jak pan sobie wyobraża kontrolę? No w jaki sposób można kontrolować kogoś? No poprzez wyjaśnienia, poprzez spotkania. Niekoniecznie musi być tak, że trzeba akurat, y, tak jak pan mówi, bo pan, ja, ja tu już powołuję się na mm, wypowiedź prasową, że pan mówi, że z góry trzeba wiedzieć, jacy z jakimi pracownikami chce się rozmawiać. A skąd my wiemy na przykład, kto, kto tam podpisuje jakieś znaczki, robi na fakturach, które nam chcemy fakturę wyjaśnić jakąś. My nie wiemy. My pana zapraszamy, pan sobie wy, wy, może wydelegować kogo, jakiegokolwiek pracownika, którego pan uzna za stosowne, że jest merytorycznie odpowiedzialny za to, lub może pan przyjść z dziesięcioma urzędnikami nawet. Ale ja tak sobie wyobrażam, bo ja sobie nie wyobrażam innego sposobu przeprowadzania kontroli. No bo w jaki, no kontroli, no to jest kontrola, to znaczy, że jest osoba, czy instytucja, czy zakład, czy komisja, która kontroluje, jest drugi podmiot jakiś, który jest kontrolowany. No i są ogólne jakieś reguły, już pomijając ten statut. Czy pan tego nie czuje? Ja nie, żeby... Ja rozumiem pana stanowisko, ale my też mamy stanowisko, mówię dodatkowo, poparte wczoraj poprzez wypowiedzi całe prezydium. Myśmy byli z panem Andrzejem na prezydium. Nie? Czyli są dwie, a teraz tak, my nie mamy, pan ma e, zastępców, pan ma pełnomocników, asystentów, sztab ludzi, pan ma e, radców prawnych i prawników, a my nie mamy nikogo. I pan w ten również przez swoje zachowanie blokuje nam dostęp do y, obsługi technicznej, merytorycznej, prawnej, bo to nie jest, bo pan zaraz powie, a gdzie to jest uregulowane? W statucie pisze, że komisja ma prawo zwrócić, zwrócić się z wnioskiem o przeprowadzenie przez kontroli przez R I O, przez N I K i tak dalej oraz przez biegłych, ale o, o opiniach prawnych nic nie ma.
To ja tylko tyle, jak, jak, jak my byśmy mogli postępować, żeby pan był zadowolony.
Nie obyło się znów niestety bez personalnych ataków burmistrza, który oskarżył przewodniczącego komisji o stronniczość, bo, jak się wyraził, nie załatwił mu jego prywatnej sprawy.
Blokowanie. Czego Państwo nie możecie zrobić? Nie możecie Państwo przejrzeć dokumentów? Nie możecie Państwo poprosić o opinię prawną? A prosiliście Państwo o opinię prawną?
No zaraz pana zapytam o fakturze, o na fakturze.
Ale panie, prosiliście Państwo o opinię prawną?
Ale no przecież pan przysłał pismo, że jest nielegalne, no.
Nie prosiliście Państwo o opinię prawną. Panie Przewodniczący, nie, do, nie dokończyłem. Nie dokończyłem jeszcze.
No ale pan będzie cały czas mówił to samo.
Będę mówił. Yy, państwo nie, nie...
Będziemy zmierzać do końca, panie burmistrzu.
Panie Przewodniczący, ale to, to, to właśnie szanujmy się, tak?
No.
Prosi Pan o to, żebym był, jestem, a później...
Tak, ale pan już ósmy raz to samo mówi. Proszę bardzo, proszę skończyć.
Wie Pan, ja, ja nie oceniam Pańskich wypowiedzi, czy są sensowne, czy nie. Proszę też nie oceniać moich.
Ale ja nie powiedziałem, że niesensowne.
Proszę Państwa, yy, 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 nie blokuje się niczego. Nic nie jest blokowane. Jeżeli Państwo yy, yy, i ustawa nakazuje, tak, zapewnić obsługę organizacyjną, yy, yy, organizacyjną Radzie, komisjom Rady. I to, jeżeli jest taka potrzeba, jest zapewniane.
I to w tym zarządzeniu, co pan pełnomocnika tam pisze, tak.
Proszę, Panie Przewodniczący, naprawdę szanujmy się, dobrze?
Przepraszam, no, no, no szanujemy się, no.
Szanujmy się. No nie, no obawiam się, że, że nie.
No panie burmistrzu, no szanujemy się, tylko ja mam wrażenie.
Panie Przewodniczący, dobrze, to, to ja odnoszę wrażenie takie, ale nie, nie, nie.
Ale nie, ale jest, ale krótkie pytanie jest, bo to samo do pa, ale do pana przyjdzie ten prezydent do pana przyjdzie i to samo zadaje panu pytanie, czy pan chce współpracować z radą, czy nie?
Ja, ja, ja odnoszę wrażenie... Nie, ja odnoszę, panie Przewodniczący, to ja powiem tak. To ja powiem tak. Panie Przewodniczący, panie Przewodniczący, ja odnoszę niestety wrażenie, że no, a dzisiaj mam dowód, tak?
Ale czy chce pan współpracować? Jest pytanie.
Proszę dać mi dokończyć.
Czy to już pomijając statut, czy chce pan współpracować?
Ale proszę dać mi dokończyć, proszę dać mi dokończyć. Panie Przewodniczący.
Skończcie panowie te rozmowy, bo...
Ale my mamy... Dobra.
No to jeżeli mogę dokończyć, tak?
Proszę bardzo, ja jestem przewodniczący, proszę się do mnie zwracać.
Bo ja...
Proszę, proszę mówić, ile pan chce, teraz panu nie przerywam. Ile pan będzie mówił? Proszę bardzo.
Dobrze. Więc panie Przewodniczący, pańskie dzisiejsze zachowanie upewnia mnie w przekonaniu, że pan się kieruje nie bardzo... Yy,
A czym? Od razu pan to powie czym.
Niech pan poczeka,
tak?
Mhm.
Że nie, że nie kieruje się pan tym, yy, czym się powinien pan kierować jako przewodniczący, czyli chęcią wyjaśnienia spraw, ale kieruje się pan po prostu chęcią yy, odegrania się, tak?
dam panu głos.
Kieruje się pan chęcią odegrania za tym, proszę państwa, no za tym.
Znaczy. Znaczy, za Za czym? Za czym? Za, o co mi pan
Panie
Nie wiem.
zarzuca?
Przewodniczący, sprawa jest prosta.
Ja to żartuję, to śmieszne.
E, był pan u mnie w swojej prywatnej sprawie.
O, prywatna sprawie, tak.
Tak, dokładnie. Był pan, był pan u mnie w swojej prywatnej sprawie.
Panie, panie przewodniczący, przestańcie. Tak.
Ja tej sprawy prywatnej nie załatwiłem.
I teraz, teraz się okazuje, że burmistrz jest niedobry, tak?
Tak, czyli ja już pana poznaję pana,
Tak, tak, tak to było.
Panie burmistrzu, panie przewodniczący, ja w tej
poznaję, poznaję pana charakter.
Tak to było.
piaskownicy nie będę się bawiła. Panowie, przestańcie, bo to po prostu nie licuje komisji, która tu siedzi.
Natomiast dobrze, to teraz, to teraz, to teraz, jeżeli mogę dokończyć w sprawie komisji, tak?
Niech pan skończy to, co pan ma powiedzieć, panie burmistrzu,
Tak,
Proszę
co pan chce nam
skończ pan ja...
Państwa, jest, jest dokładnie, są
powiedzieć.
Nie wychodźmy poza ramy.
tak zapisy, zapisy statutu.
Również radny z ramienia Stowarzyszenia Dolny Śląsk dwadzieścia jeden, Andrzej Nestoruk, zarzucał burmistrzowi niekonsekwencje, dowodząc, że jeszcze kilka miesięcy temu zarówno plan pracy komisji, jak i stosowna uchwała nie budziła zastrzeżeń burmistrza ani jego obsługi prawnej.
Kwietnia
Może Pan je odczytać?
Ale pan Andrzej to pan.
Tomasza Tatarka.
Ja, z nie, ja pan, pan Tatarek...
Ale tam jest wszystko wyjaśnione.
Nie, nic nie jest.
No i to, to proszę je odczytać.
To znaczy, wie pan, panie burmistrzu, tu jest wyjaśnienie tego typu, że zgodnie z prawem, z ustawą Prawo zamówień publicznych do kwoty czternastu tysięcy euro nie ma obowiązku przeprowadzania postępowania. Mim, y, <clears throat> takiego obowiązku nie ma, to fakt. Natomiast jest kwestia zawierania umowy. Jeżeli już taka umowa jest zawierana, to nie, umowa też nie musi być zawierana w formie pisemnej. Ale już skoro została zawarta, to moim zdaniem powinna, powinna y, ma pan doświadczenie i wie, jakie te ogłoszenia będziecie, będą puszczane przez Urząd Gminy. Na pewno, bo one nie pierwszy raz były w danych modułach puszczane. I są standardowe moduły, standardowy moduł ten pięć na pięć, ale są też moduły większe, czy kolorowe, czy niekolorowe, to już nie wnikam. I jakaś grupa modułów jest modułami standardowymi. Standardowymi, mówię, nie nietypowymi.
I, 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 i o te, i o te moduły.
Ale był, ale umowa zawierała tylko jeden moduł.
Tak.
Natomiast y, z pełną świadomością wiedział pan, że będą ukazywały się też inne, w małych egzemplarzach, jeden, dwa, pięć, dziesięć, może nie tyle.
Tak.
Ale można było to przewidzieć, bo to nie jest jakieś by coś wymyślone i można było to w umowie zawrzeć. Nikt by się wtedy tego nie czepiał. Natomiast, natomiast, y, pozwoli pan, że skończę.
Ale
Yy, natomiast jeżeli coś wynika, coś co wynika spo, poza umową, coś czego nie było można było przewidzieć, bo coś nietypowego nagle trzeba puścić, nie? To ja to też rozumiem, ale od, do tego powinno moim zdaniem być forma jakiegoś zlecenia, bo wtedy się też trzeba jak gdyby ustalić kwotę, bo to nie może być kwota wzięta z nieba. Ja po prostu jeżeli puszczam na całą stronę moduł, no to uzgadniam że nim, że zapłacę z tym panem, czy z tą firmą, uzgadniam, że zapłacę za to pięćdziesiąt złotych. Wystarczy małe, zwięzłe zlecenie na piśmie. Myślę, że chyba nikomu głowa, włos z głowy nie spadnie, jeżeli taka forma byłaby przyjęta. I wtedy faktura, która wraca po opisaniu, jest klarowna, bo jest na to podkładka, która świadczy o tym, że, że taka, było, taka cena była uzgodniona, że to nie wziął sobie pan redaktor z gazety taką kwotę, tylko że urzędnik gminy z tym panem takie coś uzgodnił. I wtedy faktura wraca, ona ma stawkę taką, która została zgodnie ze zleceniem, krótkim, zwięzłym i z tyłu wystarczy krótki, zwięzły opis, zgodnie z zleceniem, numer taki, taki i nie ma dyskusji.
I nikt by na pewno z naszej komisji tego nie podważał. Natomiast jeżeli są faktury, bo ja nie widziałem tych faktur o drugostronnie opisanych, natomiast nie wiem, jaka tam formuła była przyjęta. Natomiast, natomiast mówię, no ja, ja jestem tak nauczony, że y, każda faktura powinna być w jakiś sposób y, opisana. Y, I im więcej tego, jeżeli ten zapis jest jednoznaczny, uformiona, i ona jest, i, i ta forma jest przyjęta tu przez Urząd Gminy, bo na pewno to nie tylko dotyczy wydatków gazety, bo dotyczy to różnych wydatków. Jeżeli pan remontuje drzwi, okna, nie wiadomo co tam, to też wszystko się odbywa nie na to, że przyszedł Kowalski i powiedział, e, proszę to zrobić, nie, i ustalamy kwotę dwieście złotych. Nie, moim zdaniem to są pieniądze e, gminne i moim zdaniem każdy, każdy wydatek powinien być w jakiejś formie udokumentowany.
Dlaczego to załatwianie oceny?
Oczywiście poza ustawą nie, nie bawmy się w prawo ustawy, prawo zamówień.
Oceny? Też to telefonu nie była przygotowana, myślałem, że dzisiaj tego nie będziemy.
I ja myślę, że jeżeli by te, te takie drobiazgi były usunięte, to byłoby, myślę, że to klarowne i nikt by z nas z komisji nie miał do tego.
Nie będziemy, kończymy to teraz.
Podobnie wypowiadała się w chwilę później radna Platformy Obywatelskiej, Halina Smolińska.
Wyłącznie skoncentrowana wokół pewnej jednej sprawy. Chodziło o to, że podpisując, wypowiadając umowę z Głosem, podpisując z Panoramą, oczywiście podpisał pan umowę legalną, ale wątpliwością moją, między innymi innych członków komisji, było to, czy pan to zrobił w sposób gospodarny. Taki, wie pan, jak dobry gospodarz, bo jeżeli ktoś płaci więcej za mniej ukazujących się ogłoszeń, bo gazeta ma mniejszy nakład, czy to jest tak zwana gospodarność? To była pierwsza sprawa, którą, o której rozmawialiśmy wtedy. Pana dyskusja, pamiętam, z panem radnym Stachowiakiem dotyczyła właśnie y, głównie tego wątku i długo się wokół tego obracała. Pan udowadniał swoje racje, myśmy mieli swoje wątpliwości i wokół tego koncentrowała się rozmowa. Druga, wokół właśnie faktur, które wtedy dostaliśmy. Y,
Pierwsze strony.
Tak, te pierwsze strony. Tych faktur było sporo na początku i, i, i tam znajdowaliśmy takie właśnie sprawy modułów, to i tamto. No ale też były takie problemy. Umowa była zawarta do końca grudnia, faktur z grudnia nie było, więc chcieliśmy zapytać, czy, czy ta umowa nie do końca była przez tą y, gazetę po prostu wykonywana, czy została wcześniej przez pana wypowiedziana, przerwana, czy była tylko do wyborów, czy... No, no jak to... O takie głównie sprawy nam chodziło. Ale naczelna sprawa chodziło, pan, pan dobrze wie, o co wtedy chodziło. I chcieliśmy właśnie wtedy zapytać, no, do kiedy działała ta gazeta, czy pan wymówił wcześniej, jakie pieniądze na to szły, dlaczego y, jak robił, y, robiła to właśnie gazeta, chociaż w gminie byli y, pr- pracownicy do spraw promocji, pana asystent, który mógł to robić, no przynajmniej w naszym takim, w takiej naszej ocenie. I o takich rzeczach wtedy zaczęliśmy rozmawiać, pamięta pan, w lutym.
No ale na wszystkie pytania były odpowiedzi.
I no właśnie, ale wtedy była jeszcze kwestia e, wyjaśnień tych modułów, to co potem Tatarek nam dostał. I o tym chcieliśmy w kwietniu zapytać po prostu albo pana, albo, albo Huberta Mądrego, albo pana Tatarka. No, wtedy w kwietniu nie, nie, nie udało się wyjaśnić. A jak ja panu powiedziałam, ja swój obraz tego, co się zdarzyło, mam. Na podstawie tych dokumentów, które z-, mieliśmy, mamy jakiś tam wstępne, przygotowane kształt protokołu kontrolnego, no bo na, na podstawie tych dokumentów mamy swoje wątpliwości. I one zostaną wątpliwościami, bo nie wszystkie niestety się dadzą wyjaśnić.
Pomimo burzliwej dyskusji, udało się jednak zadać kilka pytań w związku z głównym tematem posiedzenia komisji. Radny Platformy Obywatelskiej, Ryszard Lech pytał, dlaczego burmistrz zlecił Głosowi Milicza emisję tekstu o ewidentnym charakterze wyborczym, pomimo tego, że podpisana z gazetą umowa przewidywała tylko druk materiałów informacyjnych. Zdziwiony odpowiedzią burmistrza, że jego zdaniem to nie jest tekst wyborczy, radny Lech zauważył, że różnice pomiędzy tekstem informacyjnym a agitacyjnym powinni dostrzec nie tylko absolwenci kierunków humanistycznych, a taki kończył Paweł Wybierała, ale również zwykli uczniowie szkół ponadgimnazjalnych.
Regularnie zamieszczać. Z dokumentu wynika, że umowa z Głosem została zerwana w dniu dwudziestego maja dwa tysiące dziesiątego roku. Natomiast następną umowę z Agawą, czyli <clears throat> Agamą, z Panoramą, czyli firmą, która wydaje Panoramę Milicką, zawarł pan dwa dni później, czyli osiemnastego maja.
Wiadomo.
Pomimo tego, dwa dni wcześniej, tak.
Wcześniej.
Pomimo tego, że okres wypowiedzenia umowy z Głosem Milicza wynosił trzy miesiące. Czyli jak rozumiem, w czasie trzech miesięcy obowiązywały dwie umowy, za które gmina musiała płacić.
Nie musiała płacić.
I, i, i pytanie kolejne brzmi tak, dlaczego ponieważ nie został ogłoszony przetarg na drugą umowę w momencie, kiedy pierwsza, pierwsza umowa odbywała się właśnie poprzez ustawę o zamówieniach. Natomiast w przypadku drugiej nie mieliśmy do czynienia, nie było do czynienia z taką, z takim zamówieniem.
No i pytanie, które się już tutaj przewijało, ale i które jest prawdopodobnie praprzyczyną tej, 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 tej naszej dyskusji, tego naszego spotkania. Dlaczego domagał się pan wbrew umowy, wbrew umowie z Głosem Milicza, która, jak czytamy w paragrafie pierwszym, zobowiązuje wykonawcę do publikowania ogłoszeń, przetargów, konkursów, komunikatów i obwieszczeń, do wydrukowania tekstu, który ma ewidentny charakter wyborczy. Jak to, to jak wiemy, było przyczyną z jednej strony zerwania umowy przez gminę, a z drugiej strony wypowiedzenia i podpisania umowy z Panoramą Milicką. To na razie tyle.
Jeżeli mogę odpowiedzieć od razu. To mówienie o tym, że ten materiał ma charakter wyborczy, to jest Państwa subiektywna ocena. W żadnym wypadku to nie jest materiał wyborczy. Jest to komunikat dotyczący stanu finansów gminy. Do wyborów wtedy chyba było, o ile pamiętam, jeżeli to jest kwiecień, tak, pół roku. Nie jest to w żadnym wypadku materiał wyborczy. Materiałem wyborczym były na przykład w mojej ocenie zdjęcia niektórych polityków na schodach kolejki, czy publikacje podsumowań kadencji właśnie w okresie kampanii wyborczej, gdzie mówiono o tym, ile zrobiono. To były materiały wyborcze. Tu jest komunikat na temat stanu finansów gminy. Głos Milicza odmówił zamieszczenia tego komunikatu, czyli odmówił realizacji umowy. Z tego tytułu zwróciliśmy się do drugiego wydawcy, do wydawcy drugiej gazety, bo były dwie, do wydawcy drugiej gazety. W momencie, w którym miałem pewność, czyli miałem podpisaną umowę, że gmina ma zapewnioną możliwość publikacji ogłoszeń, formalnie wypowiedziałem umowę wydawcy gazecie, gazety pierwszej, czyli Głosu Milicza. Natomiast jeszcze raz podkreślam, to nie ja wypowiedziałem umowę z jakiegoś powodu, to Głos Milicza nie realizował, nie zrealizował umowy. I macie Państwo też tam e, dokładnie pismo, które mówi o tym, że nie zamierza za, zamieścić e, e, tego ogłoszenia. W takim razie, jeżeli głos, jeżeli wydawca Głosu Milicza nie realizuje umowy, e, no to szukam drugiego podmiotu, który będzie, będzie, będzie realizował. Był to wydawca e, tygodnika e, Panorama Milicka. Tak to się odbywało.
Proszę.
Dwa słowa komentarza, bo przecież panie burmistrzu mnie twierdzić, że to nie jest materiał wyborczy. Nie wiem, no możemy się bawić w analizy językoznawcze, ale myślę, że nie językoznawca jest tutaj potrzebny, wystarczy uczeń klasy ponadgimnazjalnej, który wprost twierdzi, czy to jest komunikat, który zawiera funkcję informatywną, czy to jest materiał agitacyjny, w którym się pojawia funkcja impresywna. A pan, który jest humanistą z wykształcenia, myślę, że też nie ma z tego, nie miałby z tym problemu.
No ale rozumiem, że pozostajemy przy, przy różnicy zdań.
To, panie, panie, panie radny, jeżeli mogę w takim razie, gdzie tu jest nawoływanie, nie wiem, do głosowania, do wyborów, gdzie tu jest przekonywanie o, o swojej racji? To jest informacja, informacja dotycząca stanu finansowego gminy oraz przedstawione są skutki podjęcia bądź niepodjęcia yy, uchwały.
Jeżeli pan zechce taką analizę, ja panu przedstawię.
I tyle.
Panie burmistrzu, mogę w formie zadania domowego zadać to zadanie moim uczniom i funkcja impresywna w tym komunikacie będzie wskazana przeze mnie.
Dobrze.
Ponieważ nie udało się uzyskać odpowiedzi na wszystkie pytania, w tym dotyczące wątpliwych faktur za wykonane usługi przez spółkę wydającą Panoramę Milicką, posiedzenie komisji zostało zamknięte bez przyjęcia protokołu końcowego i bez dalszego porozumienia co do form współpracy pomiędzy komisją a burmistrzem.